Proszę Państwa, jestem przed Katedrą Wawelską, dzisiaj 29 maja w sobotę i tu obok, prawda, ogłoszeń parafialnych, w którym jeszcze o tym nie ma, bo to do trzeciego, nie, to jest do piątego, czyli powinno być, a tu niestety w ogłoszeniach parafialnych ksiądz proboszcz tego nie umieścił, tylko napisał, że będą Boże Ciało msze o 7, 9 i 17:30, a nie wyjaśnił, dlaczego nie będzie mszy później. No i tu jest, prawda, zaproszenie od arcybiskupa metropolity, prawda, Jędraszewskiego do wzięcia udziału, prawda, w procesji Bożego Ciała 3 czerwca, więc o 9 będzie tutaj polowa msza święta, o, msza święta polowa przed katedrą. Potem wyruszy procesja na rynek i będą ołtarze przy kościołach świętego Idziego, Piotra i Pawła, Wojciecha i przy Bazylice Mariackiej, gdzie na koniec, po zakończeniu procesji, będzie uroczysta msza święta przed bazyliką, którą odprawi kardynał Dziwisz. I tutaj po prostu metropolita wszystkich zaprasza. Już się bałem, że będzie podobnie jak z procesją świętego Stanisława, którą w tym roku odwołano, co mi się bardzo nie spodobało. No ale Bogu dzięki, że się jednak nie odwołuje procesji Bożego Ciała, że może nic się złego nie stanie i że będzie normalnie prowadzona, mimo tych pewnych rygorów. Ale swoją drogą rygory powinny być zmniejszone, bo przecież już jest bardzo mało zakażeń, dużo wyszczepionych, dużo przechorowanych, więc nie powinno być 15 osób na metr kwadratowy, tylko 10 albo nawet 7, jak chciał pierwotnie arcybiskup Gądecki. Więc módlmy się, by się to wszystko udało i dało błogosławione skutki, bo procesje według przekazów dla wizjonerów są nieomalże nieodzownym ratunkiem do ratowania kraju i siebie, więc ora et labora. Amen, amen, amen.